No patrz, podchodzę tu, gdzie ty byłeś.
No, no. No, kojarzę.
O, stanę tu, dokładnie w tym samym miejscu.
Gdzie ty?
Rzuciłeś ile razy? Ze dwadzieścia?
No.
Było. Patrz na to. Pierwszy rzut.
Aha.
Rzuciłem tu niedaleko.
No, widzę.
Tu się można oprzeć.
Cygaro zająć.
Panie tego. No opada na razie. Nie chciałem tak od razu w opadzie złowić.
Już?
Synek. O, branie, branie.
No, no.
Pewnie nie widziałeś.
Nie, nie, nie.
Sorry, zasłoniłem. Ale było branie, było wyraźne branie. Ale nie, pogoda jest piękna. Aj, i zagadałeś mnie, przegapiłem branie. O! Była ryba. I to była duża ryba, tylko teraz nie wiem, czy wyda- wydaje mi się, że widziałem paski. Tutaj nie czuć nic. Ajajajajaj. No rzucam daleko, ale wzięła blisko. Kurde, a może jeszcze na ogonku coś będzie widać. Chyba trochę za dużo jak na okonia, ale wydaje mi się, że paski widziałem. Tutaj niepogryzione. No nie. Jednak się nie wcinają lepiej na takiej krzywo założonej gumie. Bez zanurzenia to zgaduję, że będzie sześć.
Nie, nie, to jest czterdzieści, to na pewno woda troszkę chyba mniej, nie?
Tak, to będzie... No będzie mniej. No i niepotrzebnie cię posłuchałem. <laughs> Było sześć.
A więc, jak złowić okonia? A, te wszystkie łódki są takie, a bo oni je podwracali na ten, na zimę?
A może tak, tak, żeby wody nie brały, no może tak być.
No to nabrały od drugiej strony. Tak jest.
No to wytłumacz, o co chodzi, jak?
O, tak całkiem musisz do ręki wziąć żyłkę.
Aha.
O, ja to sobie owijam wokół palców, żeby nie, no, żeby się nie ślizgało. I o, i tak się to robi.
Okej.
I proszę bardzo, nic nie zdziałałem. Z której ty to masz strony? I to by było na tyle. Tu nie ma łódek, ale nie ma też brzegu. Za to tu mogą być mrówki. Też nie ma.